Kupujemy sobie.
Tak, po jednym takim małym starczy nam, co?
No, co to jest?
No.
Tak się odpowiada. Jak się łamał.
To otwórz, no. Się cały kręcą.
No da rady.
Nie, nie można. No.
Co to jest?
Widzisz? Nie dla nas była przeznaczona widocznie.
O!
Masz kozika, weź.
No to pij, bo robisz apetyt.
No, to zdrowie.
Najlepszego. Trzymaj się.
Nie musisz. Jak smakowało?
Dobre, nie? A, widzisz, pobijemy.
Co to jest taka jedna, jeszcze więcej mi się zdało, nie?
Ale to później troszeczkę może.
O, jak się czujesz?
No dobrze, w porządku.
Pan pierwszy.
Nie dam rady na razie. Odpocznę trochę.
Będziesz na tamtym świecie odpoczywał. Dobra, nie?
Dobra.
Specjalna.
Widzisz, ty nie masz już.
Kluśnie, bo
No widzisz, co ty.
To nie da?
U mnie trochę zostało jeszcze. No masz, napij się.
Nie da? A co ty myślisz?
No ciągnij.
Wrócę się? Ojej, do takiej.
Bo zobacz, z góry leci.
To Pan Bóg daje szczęście ludziom.
No. No daj ci Boże. Zostaw trochę dla mnie jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ciągnij, ciągnij, ojciec.
Ej, człowieku.
No nie wygobię się.
Jesteś starszy. Co tak puskasz jak ryba ten karp? Karpy to się bierze taką, wiesz, ważonkę się wyciąga. Wyrzucasz tonę. Dobra.
No patrz, zobacz.
Teraz gdzie kupię?
Ja podniosłem. No co ty chciałeś? Poczekaj, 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 poczekaj.
No. Misuczka i ty, co ty myślisz, kurwa, jebane ty? Tak się boję, sobie ulżyj se, rękę to może se przytrzymać, masz zegarek. Wiesz, nie chcę, daleko nie szkodzi,
Masz, trzymaj. Uważaj, bo wódkę będę masz.
to są takie sprawy, dlatego naliczam. Co ty myślisz, ty?
A butelkowa pogoda.
Bohater, no, co?
Deszcz, leje. Lej, lej, nie bój się.
Ja, bohater. I to ja, łobuz, ja jestem łobuz, nieprzeciętny, wszystko.
No już.
I ty mi się boisz, no.
No ciągnij.
A jak, walnij, bij się to ja, no.
Nie, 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 nie. Ciągnij.
Przerwaj. No musisz, wiesz, no, ty musisz, no.
No dawaj tutaj, dawaj.
Ja się zabiję, kurwa jebane, wiesz, no.
<laughs> No jada, jada, jada.
A ty no. Nie piję, ale nie chciał, no.
Dlaczego nie?
To proszę, panie Stasiu, niech pan naleje sobie jednego. Panie docencie.
Z wyjątkiem, kiedy grypa człowieka chwyta, prawda? Bo to był okres grypowy w tej chwili taki.
Czy uważa pan, że wódka na zaziębienie jest lekarstwem?
Lekarstwem nie, ale chyba jakoś powoduje, że trochę te wirusy w nas, prawda, giną.
Środek zapobiegawczy? Kiedy było 550-lecie Łodzi, to znaczy co? Konkurs na wiersz 550 lat Łodzi i 150 lat Łodzi przemysłowej. Więc nawiązując temat, a raczej nie nawiązując, tylko dalej kontynuując.
Ale nie mamy dźwięku, prawda?
Kontynuując dalej temat, to znaczy dokończyć muszę, bo ja się chyba skuszę czy zduszę, jak będzie choroba, zaziębienie, czy wódka skutkuje i zapobiega komplikacji choroby. Pytałem pana docenta i nie dokończyliśmy tego tematu.
Czuje pan duże zmiany teraz?
Co mam spać?
Nie, do tego jeszcze daleko mamy chyba.
Nie chcę spać,
Ale za chwilę zaraz zacznie działać.
ale zaczyna.
Panie Stasiu, niech pan szybko wypije jednego. Zobaczymy, jak to panu pójdzie.
Nie, już dobrze się skończymy.
No co, panie Stasiu?
Pije się albo się żyje, albo się nie pije. No jak to? Czy można kieliszek nalać, żeby nie był pusty? No. Co się pan tak patrzy, proszę pana, co pan nie wie? Jak ja jestem od rana, jestem stale pijakiem, ale zawsze pijakiem. <laughs> Panu się nie podoba? A dla mnie to jest ozdoba. Ja wszystkich bardzo kocham i wolę, ale po polsku pierwszy raz Polska była i nigdy się nie skończyła. Polska musi być, bo dzięki niej trzeba żyć. A kto kocha Polaków i kto kocha Polskę Ludową, ten zawsze ma myśl nową. Jeszcze jest wódka. Trzeba dolać. No i co, przyjdziesz do mnie? Do piwa.
No ale co? No co? Oni? Nie wiesz.
Nie, powiedz, co czujesz po pierwszym kieliszku?
Właściwie to niewiele. Czy jestem taki, wiesz... Myślę o czymś, za dużo myślę po prostu, wiesz, i nic nie mogę powiedzieć przez to.
Masz ochotę na drugi?
No, na trzeci. No tak, ale... Wiesz, za dużo mam spraw teraz, żebym...
To wypij ten kieliszek teraz. Skup.
Czekaj zaraz, chwileczkę. Wiesz, coś się zmienia we mnie. Strasznie. Tak, ale...
Wypiłeś pół litra i mówisz, że to jest ostatni
Przysięgam ci.
Ale...
kieliszek.
Ten ostatni jest. Tu ci mogę ręczyć.
Tak, już my staliśmy w granicach.
Ja ostatni piję. Trudno. No nie wiem co jak, ale ostatni kieliszek tej wódki piję tu.
No tak, było słabo.
35.
Mieliśmy.
Masz tutaj. Weź to tylko otwórz i
Już.
Ja tego nie piję.
Tam już.
Stary, ja mogę postawić to tak.
Ale otwórz to.
O.
Postaw to na stolik i otwórz.
Nie, to jest tamto, wszystko jedno.
Ale stary, czy tak nie może to zagrać?
To jest tamto, wszystko jedno przecież.
Nie może tak zagrać? Tak nie może zagrać? A pomyśl nad tym.
7. Jakie czujesz zmiany teraz po wypiciu tyle alkoholu?
Wiesz, czuję zmian, że to, co jest między nami, nie może mieć między mną a nią, a między mną a tobą. Wiesz, o co chodzi? Że są sprawy, które nie można dzielić z kobietami, że musi być pewna tajemnica, że każdy człowiek musi posiadać tajemnicę.
Nie. Co, mocno?
Jeden kielich za dużo wypiłem.
Czujesz szum w głowie?
No, żołądek. Ach. To jest godzina.
Pół do pierwszej.
7. Pierwszej? Co jest? Później, nie kłam, bo powiem prawdę. 7? Która?
Pół do pierwszej.
Co jest grane w ogóle?
Stop, 8. Waldek, wlej teraz sobie kieliszek jeden.
Nie piję nic, ani grama.
Dziabnij jeszcze jedną pięćdziesiątkę.
Wiem po prostu.
Stary, zrób to szybciutko.
Słuchaj, Romek, ale wiem, kiedy jest koniec, bo to za ciepło tu jest.
To wlej tylko sobie. Z której strony za ciepło?
Nie? Nie wiem, ale tak gorąco, że...
A dlaczego nie chcesz wypić?
Wypić nie, ja już nie mogę. Ja mam swój organizm, wiesz, organizm mam taki.
Ale wypij, żebyś był spity.
Ja jestem spity kompletnie. Inaczej to zaraz się zacznie żyganie i ani słowa ze mną rozmowy.
Dobra, 9.
Tragedią tego kraju jest to, że jesteśmy masochistami. Poprzez wszystkie popierdolenia, wiesz. To jest tragedia tego kraju.
10.
No jak smutek wrócił do nas, co?
Nie.
Nie wrócił?
Przetworzony optymizm.
Przetworzony optymizm. Tylko już słabo utęczniany. A spać się chce.
Ale poprzez stupni.
A spać się chce, co?
Tak, to jest biologiczna sprawa, ale to nie jest ważne.
Spać się chce. To nie jest ważne.
Ważne jest to, że już coś kupiłem.
A co?
Prawdę.
Prawdę?
Tak.
A jaką prawdę?
Prawda o życiu po prostu.
O życiu. A jak ona wygląda?
Byłem za młody, nie byłem przygotowany na to.
Chcielibyśmy wszyscy wiedzieć, jak ona wygląda.
Są takie cienkie nitki poprzez to bagno całe.
Waldek, oszukałeś mnie?
Przez bagno życia.
Nie? Tak. Cienkie nitki trzeba wyłapywać, ciągle wyłapywać.
Kobiecy głos.
Są maleńkie kompromisy takie wyłapywanie prawdy przez cienkie nitki.
Ale wszędzie. I w pracy, i w nauce, i w miłości.
Wszędzie i w każdym życiu. O właśnie, o to chodzi.
Szczególnie w miłości, prawda?
No właśnie o to wszędzie.
No dobrze.
O to chodzi, ręka.
Tak, no.
O to chodzi, wszędzie. Wszędzie.
Kłamiesz, Waldek?
Nie kłamię ani przez moment.
Kłamiesz.
Ani przez moment. Ani przez moment, bo będę bił wszystkich was.
Strasznie kłamiesz.
No to na czym prawda polega wobec tego?
Będę was wszystkich bił.
Strasznie
Skoro nie
Właśnie
kłamiesz.
kłamie.
poprzez te półkromisy niby. Wiesz, po pół pokromisy, ale kompromisy, ale właśnie tam
Kompromisy.
Ale myślałem, że pójdziesz dalej.
jest prawda. Tam jest.
Ciekawe.
No i dalej właśnie, wiesz, ja dalej poszedłem wcześniej, kiedy się rozpieprzyłem, bo myślałem, że prawda jest tak albo tak.
Że pójdziesz dalej.
A one to są cienkie nutki i wyłapanie tych nici.
Patrz, patrz,
To jest prawda.